Przewodniczący, Panie Ministrze, Szanowni Państwo. Ja bym, ja na spotkaniu szóstego czerwca prosiliśmy pana ministra, żeby powołał niezależnych ekspertów, ale nie tylko do zweryfikowania tej analizy wielokryterialnej, ale również, żeby się przyjrzeć przebiegom tych linii i ocenić, czy rzeczywiście, czy rzeczywiście jest potrzeba w pośpiechu lokalizować tą, tą linię na odcinku od, od no, Tarczyna do Ołtarzewa w zupełnie innym przebiegu i zaskakiwać wszystkich, wszystkie gminy po kolei. Ja chciałem panu przewodniczącemu tylko powiedzieć, że pan, świętej pamięci pan profesor Strzelecki, szef Biura Planowania Przestrzennego no, w Urzędzie Marszałkowskim, naprawdę napracował się ciężko, żeby tą linię, żeby ten plan przebiegu tej linii w planie wojewódzkim no, przeanalizować, ustalić i uchwalić. Sejmik i wszystkie gminy, które, które wtedy w tym planie wojewódzkim się znalazły, wszystkie gminy wiedziały, że taki przebieg tej linii będzie. I oczywiście nikt nie był szczęśliwy z tego powodu, były protesty, ale ludzie byli świadomi, że w ich gminie, w takim i w takim miejscu będzie ta linia przebiegała. I raptem, jak się zaczęły wybory do parlamentu, przez gminę Jaktorów, wprost mówię, przez gminę Jaktorów, która zaczęła protestować, że ona nie wiedziała, że przez ich gminę będzie szła linia, co jest nieprawdą, bo, bo wiedziała. Zaczęło się szukać jakiegoś wyjścia i ktoś wymyślił, że jakaś grupa społeczna wskazała przebieg przez D K pięćdziesiąt i autostradę A dwa. Co jest w ogóle, co jest w ogóle no, kłamstwem i nieporozumieniem. Nie, takiej grupy nie było. Nie wiem, kto taką, taki przebieg wymyślił i on jest absolutnie dla nas totalnym zaskoczeniem. I ten, ten przebieg jest w naszym przypadku nie do przyjęcia, bo on ogranicza rozwój gmin, gdzie została zbudowana infrastruktura i gdzie po prostu nasze plany idą właśnie w, w kierunku takim, żeby zdynamizować y, miejsce, zdynamizować rozwój i, i stworzyć wiele miejsc pracy. Ja uważam, że naprawdę powinno się powołać naprawdę prawdziwych ekspertów, wyłączyć samorządowców, wyłączyć nawet organizacje społeczne, nająć uczciwych ekspertów i przeanalizować ten przebieg i zbudować tę linię tak, żeby rzeczywiście była zbudowana z sensem, żeby była zbudowana tanio, znaczy tanio, no, no, odpowiednio tanio i żeby po prostu była najmniej uciążliwa dla, dla tych gmin i dla mieszkańców. I, i to moim zdaniem generalnie załatwi problem, bo w tej chwili P S E próbuje wciągnąć samorządowców w, w wytyczenie trasu przebiegu. Nikt z nas się takiej roli nie podejmie, dlatego że jak my się podejmiemy teraz negocjacji z mieszkańcami, to ja jutro mam taczki i wyjeżdżam na taczkach z gminy. Bo wszyscy mieszkańcy, których dotknęła ta sprawa, po prostu się wkurzą i, i, i po prostu uznają, że to jest moja wina, że ja dopuściłem do, do takiej sytuacji. Tak to naprawdę będzie. Dziękuję.